Zgody i kosy, część trzydziesta szósta. Lubisz Górnika Zabrze? Daj strzałę, zobacz, ilu was jest. Wbijajcie na mojego Instagrama, żeby głosować, jaki klub w zgodach i kosach będzie następny. Górnik Zabrze ma zgodę z R O W Rybnik, G K S Katowice, Wisłoka Dębica oraz Hajduk Split. Kibice Górnika i Hajduk Split zawarli zgodę w lutym dwa tysiące szesnastego roku podczas turnieju Torcida Cup w Zabrzu. W marcu tego samego roku kibice Górnika dopingowali Hajduka w wielkich derbach Chorwacji przeciwko Dynamu Zagrzeb. W marcu dwa tysiące osiemnastego roku z okazji siedemdziesięciolecia Górnika kibice Hajduka odwiedzili Zabrze na mecz towarzyski, który obejrzało ponad dwadzieścia jeden tysięcy widzów. Kibice Hajduka zorganizowali przelot samolotem nad stadionem z napisem sto lat od Torcida Split. Natomiast kosę Górnik Zabrze ma z Polonią Bytom, Piastem Gliwice, Zagłębiem Sosnowiec, Widzewem Łódź, Legią Warszawa, Arką Gdynia, Elaną Toruń, Wisłą Kraków oraz szczególną z Ruchem Chorzów. Walka o panowanie na Śląsku kibiców Górnika i Ruchu trwa od lat. Niestety nie brakuje w niej ofiar. Pewnie teraz trudno sobie to wyobrazić, ale na początku lat dziewięćdziesiątych kibice niebieskich na krótko porozumieli się z fanami Górnika przeciwko G K S-owi pod hasłem Śląsk siła bez Katowic. Natomiast w dwa tysiące trzecim roku kibice w Zabrzu na derbach z Ruchem wywiesili taki transparent. G K S bankrutuje, Ruch z ligi spadnie, zostanie tylko Górnik i Śląskiem zawładnie. Ponieważ Ruch żyje w przyjaźni z Wisłą Kraków, ostatnio na meczu Górnika z Białą Gwiazdą Torcida przygotowała oprawę dedykowaną kibicom niebieskich dotyczącą współpracy z policją. A największą kosę spoza kraju Górnik Zabrze ma z czeską Opawą, słowacką Slovan Bratysławą, chorwacką Dynamem Zagrzeb oraz rosyjską C S K A Moskwa. Kochani, dajcie znać w komentarzu, co myślicie o tym całym kibicowskim transparencie i czy Górnik Zabrze jest władcą Śląska. Jeżeli jesteście nowi, zostawcie obserwację, żeby być na bieżąco i zostawcie wszelkie strzałeczki, serduszka, aby kanał się rozwijał. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!